Kogo witam, kogo goszczę? Za chwileczkę się dowiecie. Ciemnogród niech tu nie zagląda, a jak chce zajrzeć, to może zrozumie, jak jest robiony w jajo. Porozmawiamy o inflacji. I zaczniemy od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Możecie sobie zobaczyć, bo niewielu pamięta już, jaka była wtedy inflacja. Dochodziła do poziomu tysiąc dwieście procent, czyli przełom lat osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden już był znaczny spadek. Na początku roku osiemdziesiątego dziewiątego była około stu procent, potem słynny plan Balcerowicza, gdzie znowu ludzie zostali oszukani, zrobieni w jajo, którzy wzięli kredyt na stały procent. Ale dobrze, bawmy się dalej. No i potem widzimy, mamy spadek, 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 spadek. To tyle przypomnienia z historii, czyli sobie zapamiętamy, że mieliśmy kiedyś inflację na poziomie tysiąc dwieście procent. Lecimy dalej. Wskaźnik inflacji bazowej w Polsce od roku, tutaj mamy rok do roku, nie? Zmiany w ujęciu od roku dwa tysiące pierwszego do obecnego. Mamy takie fajne dwa okresy, ale to tylko fajne dwa okresy były. Dobrze, nie rozmawiamy. Tak samo widzimy wskaźnik, jak tu to wszystko wygląda, jak to wszystko tańczyło. Przez chwilę była deflacja. No i teraz najważniejsze tutaj to, co nas interesuje, czyli zmiany w ujęciu rok do roku. Od roku dziewięćdziesiątego siódmego <clears throat> do roku obecnego. Myk, powiększymy sobie, tutaj się przy-, przyłożymy. Mieliśmy inflację dwadzieścia procent w roku dziewięćdziesiątym szóstym, czyli już była zmiana gotówki, mieliśmy nowy P L N. No i sobie popatrzymy, powoli będę przesuwał. dziewięćdziesiąty ósmy rok, yy, spadek, potem yy, skok. Wiadomo, jak to się kończyło, jak A W S kończył rządy, dlaczego tak było. No i potem jest rok dwa tysiące trzeci, gdzie ta jest inflacja mini, mini. A potem mamy dwa tysiące czwarty. Generalnie ta inflacja jest na poziomie cztery do pięciu procent rocznie, nie? W ujęciu rocznym. I co się dzieje? dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty i końcówka roku dwa tysiące piętnastego jest na deflacji. Czy rząd lubi deflację? Rząd nie lubi deflacji. Rząd nie zarabia. Rząd łoi, czesze Polaczków, jak jest inflacja. Jak wiecie, bardzo są zadowoleni, gdyż mają dodatkowe czterdzieści pięć miliardów kasy.
I lecimy. No i oczywiście władza słuszna dostała swoje brudne łapska w Polskę. I co mamy? No, wystrzeliliśmy tak, to z dwa tysiące osiemnastego jest względnie. No i potem przyszła słynna pandemia, czyli co? Pan drukarz wydrukował miliardy, setki miliardów pustej kasy. I co? Jeżeli się pojawia czegoś za dużo na rynku, no to co się dzieje? No to się dzieje to, że albo spada cena, <laughs> jak jest drukują kasę, no to rośnie inflacja. I teraz szczątkowe dane G U S tutaj mamy pięknie podane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego siedemnaście i dwa procent. Czyli cofnęliśmy się do roku dziewięćdziesiątego siódmego, a jak wiecie, pan Jastrząb topi gotówkę, przepraszam, topi naszą złotówkę definitywnie i efektywnie. Także myślę, że to jest takie dopiero preludium. To jest takie preludium, które musi się skończyć tym, iż w szczególności małe firmy nie wytrzymają. Ja dzisiaj byłem na targu, rozmawiałem ze sprzedawcami już w związku ze wzrostem płacy minimalnej. ZUS w połowie roku będzie już dwa i pół tysiąca złotych. Teraz sobie wyobraźcie, że tam handlujesz czymś, czy masz mały warsztacik, jeszcze nie daj Boże jakiś czynsz, no to jakie już są obciążenia, ile ty musisz zrobić, a pan statystyczny powoli nie ma kasy. Wy sobie zdajcie sprawę, że ludzie powoli będą, znaczy już nie powoli, już oglądają, zresztą Polak zawsze oglądał złotówkę i był kutwa, jest kutwa, także oglądają złotówkę już na wszystkie strony. Ja się nie dziwię, skoro przychodzi do apteki pan, sam byłem świadkiem i się pyta, czy może kupić listek leku, bo nie ma pieniędzy, a lekarz zapisał. Także chapeau bas tym wszystkim, którzy popierają, jest co jest. Wszystko zmierza w tym kierunku, iż w dalszym ciągu, ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy tutaj dodrukowują kasę, czy nie. W każdym bądź razie, jeżeli jest inflacja, no to zarabiają. Tak samo bawią się paliwem, tak samo bawią się akcjami. Zresztą mieliśmy tutaj przykład pana S. Powiedział o podatku, akcje poleciały bardzo mocno w dół, między innymi Orlenu, i ktoś pięknie zaczął je za śrubki skupować. No to już jest sprawa bardzo gruba. Przypuszczam, że wszystkie afery trzeciej R P bledną przy tej władzy. Także macie teraz porównanie, włączcie mózgi i zacznijcie myśleć.
No bo jeżeli tu się zapowiada inflacja na poziomie dwudziestu, nawet do trzydziestu procent, mówiąc niektórzy ekonomiści, to sobie pomyślcie, jak pan Nierod Jastrząb zacznie wam podnosić stopy procentowe i ci wszyscy, którzy mają kredyty na zmiennej stopie procentowej, tak, na zmiennej stopie procentowej, pójdą z torbami. Już podobno są jakieś plany kontenerowe miasteczka, także widzicie, jak Polacy skończą. No możesz iść do drugiej, trzeciej roboty i tak ci to nie starczy, bo dorąbią ci tak, że ludzie płacą po osiem, po dziesięć lat kredyt i kredytu jest więcej niż wzięli. To jest ciekawe. To trzeba być, to jest lichwa, nie? I się wszyscy na to godzą. Także jeszcze raz. Mamy tutaj inflację, oficjalna inflacja, a teraz sobie pomyślcie, jak wygląda nieoficjalna inflacja. Niektóre rzeczy poszły o dwieście procent w górę. Inflacja bazowa, tak. No i historyczny wykres, tam gdzie mamy wskaźnik inflacji od końcówki lat osiemdziesiątych, czyli rok osiemdziesiąty dziewiąty. Jeszcze raz wrócimy do tematu, tysiąc dwieście procent. Tym się kończy po prostu gospodarka słusznie miniona i my tak chyba wracamy do tej gospodarki słusznie minionej. Także skończymy, nie wiem na jakim poziomie i na jakim poziomie biedy, bo już jest bida, już się zaczynają chocki, klocki. I tak jak mówię, to co było, rok osiemdziesiąty, osiemdziesiąty dziewiąty, końców, końcówka, w ogóle taki dziwny rok, pamiętam ten rok, byłem młodym gówniarzem, miałem osiemnaście lat. No i, no i co? No i tak było jak było, nie? Po prostu inflacja zżerała wszystko. Ja pracując ciężko przez miesiąc, kiepsko byłem w stanie kupić spodnie jeansowe wtedy w Polsce. Także nie chcę zanudzać, bo już mija osiem minut. Wszystko wiecie na temat. Pokazałem wykresy, wykresy mówią wszystko. Masz mózg, włącz myślenie. Pozdrawiam wszystkich, nie ciemnogrody. Pozdrawiam. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Myślcie, zadawajcie pytania i może w końcu się ktoś zbuntuje. Czekam.